Za niecałe 6 miesięcy start. Tutaj już nie ma czasu na jakieś wakacje, trzeba ćwiczyć. Ćwiczymy praktycznie codziennie.
Ale trzeba było przetrwać, to przetrwałam. Takie jest założenie moje też, żeby dotrwać do końca, dobiec do mety.
Jest zimno, bardzo zimno, ale jednocześnie jest jakaś taka satysfakcja, że trenujemy i się nie poddajemy.
Warto przede wszystkim dlatego, że ja po 2 miesiącach trenowania, a to jest dopiero początek tego procesu, jesteśmy gdzieś nawet nie w 1/3 drogi, czuję się znakomicie.
Fajnie wspieramy się i każdy tam podgląda, kto co robi, radzimy się siebie, rozmawiamy o tym, jak kto trenuje.
Powoli z Maćkiem się namawiamy na Ironmana. Najpierw zaliczyć susz, to jest podstawa rzeczywiście, a potem może coś większego.
To jest fantastyczna forma spędzania wolnego czasu i jakaś taka szansa na to, aby nie zgnuśnieć.
Dla chcącego nie ma nic trudnego, więc można, naprawdę można.
Mnie to ujęło, wciągnęło, jakiś czas temu już marzyłem o tym, dostałem tą szansę bycia ambasadorem i staram się z niej skorzystać. Zobaczymy, jak będzie 7 lipca. Mam cel, mam jakieś wyzwanie, któremu podporządkowuję swój wolny czas.
Jeśli jeszcze się nie zdecydowaliście, żeby biegać, jeździć rowerem, pływać, to przynajmniej nam kibicujcie. Bierzcie w tym udział, bo to jest naprawdę fantastyczna sprawa.